Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku. Zgodnie z obietnicą wracam od tego miejsca. Po naszych tutaj wojażach z tymi wsiunami, z piłami mechanicznymi, z każdym innym ustrojstwem. Ojej, teraz patrzę, tu jakiś skarb ominąłem. Dobra, to zrobimy szybką wycieczkę do tyłu. To musiało być zaraz, zaraz, zaraz w tej początkowej lokacji, jak my tutaj wyszliśmy, nie? Do podziemi. No dobra, no to zobaczmy koniecznie, co ja ominąłem. No dobra, tylko te skarby, te gwiazdki to tak naprawdę tylko jakieś są fanty zawsze do odsprzedania handlarzów za ileś tam tysięcy. Co prawda kasy już mam wystarczająco dużo, że... A, już mi dałem. Że nie jest mi to jakoś potrzebne mocno. Dobra, gdzie ty jesteś? Tutaj coś? Uuu. A co mówi mapa? No, że niby gdzie? Czy tu nic nie ma? Co, coś tu jest schowane? Tu nic nie ma. Czekaj, to jest na pewno na naszym poziomie, no jest tak jakby jasny kolor, czyli tu gdzieś się znajduje, nie? No nie, no tu nic nie ma. Tu nic nie... No gdzie? Co ty, gro, sugerujesz? Że ja coś omijam? To niemożliwe. No co, tutaj gdzieś coś? No ale jak? Z boku, na górze, na dole, lewo, prawo, ja nic nie widzę. Może mapa trochę wprowadza błąd i to jakoś... Stąd widoczne? Nie bardzo tego kupuję. Ojej, no nie będę tracić tutaj nie wiadomo ile czasu, żeby znaleźć jakąś pierdołę. No przecież... Jak byk jest narysowane, że tu coś jest. Wątpię, żeby to było tutaj, tak szczerze. Musi być jakoś chujowo po prostu oznaczone na tej mapie. Jakby to było tutaj w tym przejściu, to bym to raczej zauważył, bo by błyszczało. No przecież to jest niemożliwe. No nie, no przecież co, no tu nic nie ma.
Nie, niemożliwe. Dobra. Oleję to na razie znajdę, to nie znajdę potem. A, i tutaj był jeden z tych. Ale to nie jest to przecież. Podniosłem to wtedy za pierwszym razem, a za drugim już nie, bo się śpieszyłem. No nie, ja tam nic nie widzę. Jeżeli coś tam było, no to sorry, ale to trudno w takim razie. Okej, check. Otworzymy tym kluczem? O, otworzymy tym kluczem, dobra. Przechodzimy do kolejnej pułapki, bym powiedział, bo na pewno tutaj znowu za jakąś obławą nasi przesympatyczni znajomi z wioski obok przyszykują. No, żeby nam się nie żyło oczywiście tak dobrze. Okej. Otwórzmy skopa. <laughs> Haha. O, no nie kurwa, no ja już widzę, że oni tu spuszczą te kolce na mnie. I te gigantyczne czerwone guziki, w które będę musiał szybko strzelić, żeby kurwa nie zginąć, co? Oj, proszę. Jakie to przewidywalne. Już to przerabialiśmy. Wow, kurwa! Ale nie z robalem! Spaduwa. Kurwa, skarabeusze jedna, dobra. Wkurzające są te robale. To były testy od tych głów, co im wyrastają potem, no ale dobra. Ale mnie dziabnęło, no pół HP, no kurwa, kto to widział. Dobra. Chodźmy, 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 chodźmy. Dobra, jedna beczka była pusta, a tutaj wąż. Nie, snajperka znowu. Znaczy amunicja do snajperki. Już trzeci raz pod rząd zdaje się. Dużo tego dostaję. Przynajmniej do tej snajpery. To wypadałoby z niej korzystać. Co to było? Co take? Piasek mam wziąć? Aha, okej. Okej, nie wiedziałem tego. Fuh, no i co teraz? Jest ta kolejka, nie ma tej kolejki. No są szyny, no jest kolejka, no. Wiedziałem, że musi być w końcu gdzieś kolejka, no. Była jedna w zamku, to jeszcze musiała być jakaś przejażdżka. No przecież to wygląda ewidentnie jak takie, no, torowisko. Tylko to pewnie nie będzie takie przyjemne akurat, jak w zamku.
Ojoj, Ashley lubiła jeździć tą kolejką. Dobra, czy tutaj wszystko wziąłem? Bo coś czuję, że mogę nie wrócić tędy. A przynajmniej nie prędko. Jump down. Ohoho. Nie wiem czemu, ale mam takie skojarzenie z tym. Z Hugo. Pamiętacie Hugo, nie? Tam te dzbany dzwoniły na Polsacie, jeszcze nikt nie wiedział, co to jest ten ping, dlaczego nikt w to nie wygrywa. Kurwa, no jak ja mam tam? Ja mam w to strzelić, czy co? <laughs> No nie, tak nie działa. <laughs> No nie wiem, z reguły w grach to tak działa. Dobra, to jak ja mam tam przeskoczyć? Tędy? No Jezus Maria, no to o co wam chodzi? No to jak ja mam się tam dostać? Jump. Jump. Okej. Jump. Może nie mam uruchamiać tego. A tu już nie mogę jumpować. No to... No gro. No szanujmy się, no co jest? What the hell? Jump over. Tu już nie mogę przeskoczyć, więc co ja mam zrobić? Przepraszam. Jump over. Czy my mamy buga, czy jakiego innego pasożyta? O Jezus. Jump over. Jump over. Dobra. Dan, dan, dan. No co jest tam? Murka nie przeskoczę na pewno, bo Leon nie potrafi takich rzeczy robić. No nie, no niemożliwe. Nie będę komentować. Nie będę komentować. Czemu przeładowywać? Ja chciałem strzelić. Tutaj ten P się chyba bardziej przyda. Wow! A ty skąd? Ja idę tutaj na tyły. Bo jak jakiś tu skończy ze mną, to przynajmniej będę wiedział, nie? Hopla, hopla, hopla. Tylko tyle, żeby... Wow, schyl się! No zdecydowanie jak w Hugo, no nie mówcie mi, że nie. Dobra, TMP.
Spadło z mojego wagonu. O nie, tylko nie z piłą, no. A pogrzało was. Ha, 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 macie tam granata. A leci ptaszek. Kurwa, temu nic to nie zrobiło? No jaki chuj. Wow, wow, kurwa. Spadła. Jezus Maria, <laughs> ty będzie się działo, no. Wow, wow. Weź się, babo. Dobrze, że w pierwszy szereg mi nie wskakują tutaj z tymi piłami, no. Dobra, wezmę sobie... O, jak ładnie mi to ulepszy maksymalne to życie, no dobra. Wezmę to. Noż tylko nie z głową. Spieprzę mi z tą głową. Aj, teraz nie mam w magazynku. Wybuchaj! No kurwa, nie wybuchnął granat. Nie trafiłem pewnie, tak? No spierdalaj! Aaaa! Boże. Widzisz i nie grzmisz. Przecież to zrobiłem perfekcyjnie. Dobra, Jezus Maria, znowu. A teraz do snajperki dostałem. Dobra, przeładuję, bo to się przyda. Nie oszukujmy się, przyda się. Dobra. Pistolet w dłoń. Idziemy, idziemy, idziemy. Ja tu dobrze kombinowałem, tylko ja wtedy w wajchę spróbowałem strzelić, bo to było takie logiczne. Ty musisz w środek strzelić, no. Czego nie rozumiesz? Proste jak cep. Dobra, do tyłu, bo jak coś, to będę z tyłu. Tak nas jeszcze z dwóch stron będą atakować. Okej. Nie no, ewidentnie jak w Hugo, ja się tak czuję.
A skopa dostaniesz, gnoju. Dobra, albo ze snajperki może. Ej, bardzo dobrze. Hop. O, trafiłem tego z piłą. Spadł na dół. Mam nadzieję, że zrobiłem mu to jakieś większe obrażenia. Uhu! Bum! Buja! Arararo, wypierdalaj, a nie arararo. Haha, głupio ci. O, ja to chcę wziąć. Tak jest, 10 amunicji do shotguna, bardzo dobrze. Okej, co to wszystko? Czekam tylko na tamtego fagasa, żeby go zdjąć jeszcze. <laughs> To dobra. Czekajcie, jak to wygląda. No dobra, nieźle. Dobra, przeładuję raz jeszcze to. Okej, okej. No i patrzcie, teraz TMP nie używałem zaś. Okej. A dobra, oleć dziada. Spadaj, albo dobra, spadaj. <laughs> Bo jeszcze naciśnie ten hamulec, nie wiem, czy się zatrzymam, nie zatrzymam. Oj, spadaj z tymi widłami mi.
Wow, dobra. Tak! Trafiłem tego z piłą, spierdzielił się i wtedy już problem z głowy. Oj, tam kasy nie dostanę za niego, tak? W cholerę. Nie potrzebuję. Coś tam dropnęło? Tak, jakbym już coś chciał, to amunicję co najwyżej. Dobra, gdzie jesteśmy? O, już daleko jesteśmy, dobra. Mamy jakieś 70% drogi ze sobą. No nie, no się czuję naprawdę Hugo taki wow, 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 wow. Skojarzenie człowieka starej daty. Wow, wow, wow! Wow, co to było? Kolejka górska pełną parą. Żeby nasza kolejka to wytrzymała, nie? Kurwa. Czy to celować się nie da? Wow! Wow! Co to kurwa? <laughs> No poleciałem po prostu jak Adam Małysz. No dawaj. No wspinałem się, no jak szybko ja mam to robić? What the kurwa hell? No jak od początku? No klikałem tego X-a zasranego waszego. No co wy kurwa mi robicie? No co to było? Co to było? No pytam się, co to było? No klikałem X-a. Ja nie rozumiem tej gry, no kurwa, jeszcze to mi się nie zdarzyło. Ja pierdolę. A chodź tu fagasy wszyscy. W dupie naprawdę już. Spadaj, babo. Oj, matko i córko, dobra. Aaaa! No przeładować się nie chciało, no nie wiem co. Przecież wtedy też klikałem tego X-a jak debil. No przecież mi się klawisze nie pomyliły.
X. Czekaj, X. Tak, no X klikam przecież, no. X na tym padzie to jest kurwa kwadrat i do wszystkiego jest tutaj używane. No przecież klikałem X. Kurwa gro. Przecież na chwilę przed tym jak miałem klikać, to kliknąłem Xa i ten zielony klawisz jeszcze. Spadaj, Jezu. O nie, spadaj, babo. Spaduwa, naprawdę. Przeładuj to szybko. Noż ja pierdolę. No nie, arararo, wypierdalaj, kurwa, jeszcze mnie po nogach. No i ja pierdolę, no. Jakie te macki są pierdolnięte. No tak się nie bawimy, no ileż razy można. Hop, kurwa. Dobra, kurwa, przeskoczę tutaj, bo inaczej nie odpalisz tego. Jezu, zdychaj, babo. No, ona, kurwa, musi mieć głowę. Spaduwa. A w cholerę TMP wezmę was i postrzelam z daleka. Mogę kucnąć, nie muszę. No i bardzo dobrze.
Zamknąć mordy. O nie, spadaj mi z tą głową, tylko babo jedna. Te baby muszą mieć tę głowę, zawsze. Cholerna maska. Dobra, podniosę amunicję szybko. Kolejny wkurzający naprawdę poziom. Dobra. Jedziemy. No żeby teraz nie było, no nie, no to jest niemożliwe. Dobra. Będziemy jeszcze raz klikać tego X-a. To będzie deska zaraz gdzieś chyba znowu. Dobra, nie udało mi się. Jest na pokładzie z nami ten z piłą. No trudno. Szybciej, szybciej, szybciej. Jakbym <laughs> trochę wypadał. Wow, kurwa. Wyglądało, jakbym oberwał w głowę.
No! Klikałem, no! Moi drodzy, to jest niemożliwe, no klikałem, przecież nie wiem, czy to jest jakieś zbagowane, no szybciej się nie da klikać. Dobra, robimy tak, kończymy w tym miejscu, moi drodzy. Ja przechodzę to jeszcze po raz czwarty chyba, no przecież widzicie, że przejście tu nie ma najmniejszego problemu, no. Przecież klikam tego cholernego Xa i wrócimy po prostu od momentu, w którym ten Leon próbuje się spiąć. Zostawcie łapę w górę, jak wam się podobało. Zobaczymy, czy nie wiem, czy to jest jakiś bug, może wcale nie chodzi o to, żeby klikać X, tylko inny klawisz, bo X to ja klikałem. Tylko jak widzicie, Leon nawet nie próbuje się wspinać, jak klikam. Więc może to jest jakiś bug. Więc w każdym razie trzymajcie się. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Heja.